Życzę mieszkańcom powiatu na ten czas zbliżających się świąt zdrowia, spokoju, a do życia budzącej się wiosny, aby nas napawała nową nadzieją. Jeszcze raz wszystkiego dobrego na ten nowy czas. Oby był spokojny dla naszych mieszkańców.
Szanowni mieszkańcy gminy Więcbork, spotykamy się z Państwem w bardzo trudnych okolicznościach, a jednocześnie w przededniu świąt Wielkiej Nocy. W imieniu wszystkich radnych Rady Miejskiej, jak i swoim własnym, pragnę Państwu złożyć życzenia wszelkiej pomyślności, miłości, życzliwości, a jednocześnie siły i wytrwałości, aby ten czas Wielkiej Nocy był dla Was nadzieją na szybki powrót do normalności.
Drodzy mieszkańcy, w imieniu wszystkich pracowników Urzędu Miejskiego i jednostek podległych życzę Państwu, aby te wyjątkowe święta Wielkanocy przyniosły radość, wzajemną życzliwość, by stały się źródłem umocnienia ducha, odnowiły w nas wiarę oraz pozwoliły z ufnością patrzeć w przyszłość. Niech słowa świętego Jana Pawła II z orędzia wielkanocnego Anno Domini 1987 będą dla nas inspiracją na nadchodzące święta. Śmierć okazała się bezbronna wobec miłości i zwyciężyło życie.
Wszystkim mieszkańcom oraz osobom przebywającym na terenie naszej gminy pragnę złożyć najserdeczniejsze życzenia. Niech nadchodzące święta wielkanocne niosą do Waszych serc wiosenną radość, świeżość oraz wytrwałość w tej jakże ciężkiej dla nas wszystkich sytuacji. Przede wszystkim życzę Wam zdrowia, gdyż jest ono najważniejsze. Niech ten czas świąt stanie się źródłem wzmocnienia oraz szacunku dla drugiego człowieka i da nam siłę do pokonywania wszelkich trudności, które pozwolą z ufnością patrzeć w przyszłość.
Z okazji Świąt Wielkanocnych chciałbym w imieniu władz samorządowych Gminy Sępólno-Krajeńskie złożyć wszystkim naszym mieszkańcom życzenia zdrowych przede wszystkim i spokojnych świąt. W tym trudnym dla nas wszystkich czasie chciałbym też życzyć wszystkim wiary i nadziei, że szybko pokonamy tego wirusa, a życie nasze wróci do normalności. Zdrowych i spokojnych świąt.
Szanowni mieszkańcy powiatu sępoleńskiego, z okazji zbliżających się świąt wielkanocnych w imieniu własnym Zarządu Rady Powiatu w Sępólnie Krajeńskim pragnę złożyć Państwu życzenia. W obliczu tego, co dzieje się teraz wokół nas, życzę Wam z całego serca zdrowia, zdrowia i wytrwałości.
Tegoroczne święta będą inne niż zwykle. Z oczywistych przyczyn będziemy je przeżywać inaczej, niż nakazuje nasza wiara i tradycja. Z tego miejsca proszę Was, pozostańmy w domach. Nie narażajmy siebie, swoich najbliższych, przyjaciół, znajomych. Wykażmy się odpowiedzialnością. Do tej pory byliśmy zdyscyplinowani. Wytrzymajmy jeszcze, mam nadzieję, kilka czy kilkanaście dni, aby zniwelować zagrożenie zdrowia i życia. Zróbmy to dla naszego wspólnego dobra. Ten świąteczny czas jest też okazją do podziękowań. Dziękuję serdecznie wszystkim tym, na których pomoc mogliśmy i możemy liczyć. Myślę tutaj o wszystkich zaangażowanych w walkę z wirusem służbach, o wspierających nas przedsiębiorcach, osobach prywatnych, stowarzyszeniach. Wszystkich tych, którzy w tym trudnym czasie niosą bezinteresowną pomoc. Serdecznie wszystkim dziękuję i życzę spokojnych świąt.